Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Artur Jabłoński, a to mój kolejny odcinek podcastu Konkretnie o marketingu. Oparłem się pokusie, żeby nagrywać odcinek typu marketing w dobie koronawirusa, a jak tak sobie chodzę po Facebooku, no to się <laughs> okazuje, że niektórzy tej pokusie się nie oparli. Natomiast to nie w moim stylu. Nagrywam to w środę, a odcinek ukaże się w kolejną środę. Zobaczymy, jaka rzeczywistość nas czeka w momencie, w której będę to uruchamiał. Póki co staramy się opanować panikę, opanować własne emocje i ja również na spokojnie nagrywam dla Was kolejny podcast, który dzisiaj chciałbym poświęcić tematyce jednego z moich ulubionych celów reklamowych, którym jest pozyskiwanie kontaktów, z angielskiego Lead Ads. Zaczynajmy. Kiedy prowadzę swoje szkolenia ze skutecznej reklamy na Facebooku, to jednym z celów reklamowych, które pokazuję oczywiście zawsze, no bo jest myślę bardzo oryginalny, są właśnie formularze kontaktowe nazwane w systemie pozyskiwanie kontaktów. Jeżeli ktoś korzysta z anglojęzycznej wersji panelu, no to tam nazywa się to Lead Ads. Sprawa wygląda następująco, że ku mojemu zdziwieniu zazwyczaj mało osób w ogóle kojarzy ten format. To jest dziwne, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z salą pełną marketingowców, którzy napis- zapisali się na tego typu szkolenia. Z czasem przestałem się dziwić i obserwując na Facebooku, widzę, że formularze Lead Ads, tudzież pozyskiwanie kontaktów, to typ reklamy, który pojawia się stosunkowo rzadko. Tymczasem odpowiednio wykorzystany może przynieść Tobie i Twojemu biznesowi bardzo duże korzyści. Zastanówmy się więc na początek, w sensie wyjaśnijmy sobie, czym tak naprawdę te formularze są. Wracając do naszego ukochanego systemu reklamowego, czyli systemu Facebooka i Instagrama, to doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, że są tam trzy etapy konfiguracji. Pierwszym jest kampania, drugim zestaw reklam, czyli grupa docelowa de facto, a trzecim reklama jako taka. I wielokrotnie podkreślałem w tym podcaście, że wybór celu ma niebagatelne znaczenie, ponieważ z jednej strony oczywiście wpływa na optymalizację całości już po fakcie, w sensie optymalizację Twojej grupy docelowej. Z drugiej strony natomiast sprawia też, że pewne opcje są dostępne albo nie są dostępne. dziewięćdziesiąt procent rzeczy jest de facto wspólnych dla każdego celu reklamowego, poza wspomnianą optymalizacją. Natomiast w przypadku niektórych celów pewne rzeczy działają nieco inaczej. Takim celem jest właśnie pozyskiwanie kontaktów, czyli tak zwane formularze kontaktowe.
Jak w zasadzie ten cel reklamowy działa? Otóż, jeżeli chodzi o sam etap doboru grupy docelowej, to nie ma żadnej różnicy w stosunku do tego, co możesz wybrać na przykład w celu reklamowym ruch czy konwersję. Jedyna rzecz, jaką musisz zrobić, zanim w ogóle będzie Ci dane uruchomić tego typu reklamę, to zaakceptować regulamin związany z lead adsami. Mniejsza o jego treść, <laughs> jest to po prostu wymagane z uwagi na RODO i inne przepisy, więc nie będziemy się w to wdawali. Natomiast jest to wymagane, ponieważ są to formularze, które służą zbieraniu danych bezpośrednio na Facebooku i Instagramie. Dlaczego? Gdyż ponieważ mechanika działania tej reklamy jest następująca. Po kliknięciu w posta reklamowego, który wygląda dokładnie tak samo jak każdy inny post reklamowy, który na Facebooku czy Instagramie widzisz, człowiek nie przenosi się na stronę, nie rozpoczyna konwersacji z fanpage'em, czy nie robi żadnej innej akcji. Zamiast tego, czy na komórce, czy na komputerze, czy na tablecie, otwiera mu się okienko. Okienko, które zawiera w sobie formularz kontaktowy. Taki sam, jaki mógłbyś umieścić na przykład na landing page'u, albo taki, jaki mógłby ktoś wypełnić w zakładce kontakt na Twojej stronie internetowej. Jedna bardzo ważna różnica i na niej de facto zasadzają się lead adsy jest następująca. Ten formularz z automatu wypełnia się danymi, które system pobiera z profilu tej osoby. Co to za dane? Możesz poprosić na przykład o imię i nazwisko, adres e-mail, numer kontaktowy, w sensie numer telefonu, ale na przykład też o wiek, płeć, miejsce zamieszkania, czy jeżeli chcesz, możesz zadać kilka pytań otwartych. Te natomiast wymagają już oczywiście tego, żeby samodzielnie wpisać jakąś rzecz. Ja uważam, że jest to jeden z ciekawszych celów reklamowych, które można wykorzystać. Dlaczego? No właśnie z uwagi na jego wygodę. Ile razy stawałeś przed sytuacją, w której hamowało cię przed skontaktowaniem z jakąś firmą to, że musisz właśnie wypełniać mniej lub bardziej skomplikowane formularze, żeby to uczynić. Inna sprawa. Nie wszystkie strony wyglądają fajnie na urządzeniach mobilnych albo nawet na tabletach. To bardzo problematyczne, bo czy kiedykolwiek wypełniałeś jakieś formularze zgłoszeniowe na komórce? Na przykład zapisywałeś się na jakieś wydarzenie, czy próbowałeś się z nim skontaktować? Jasne. Być może dla ciebie jest to wygodne, ale uwierz, że jest cała masa ludzi, których to właśnie zniechęci. Stąd formularze kontaktowe, które uniezależniają cię i twój fanpage, to jest konto na Instagramie, od strony internetowej jako takiej, mogą być opcją po pierwsze przydatną, a po drugie usprawniającą pewne rzeczy. Podobnie jak materiały błyskawiczne, formularze kontaktowe ładują się błyskawicznie właśnie. Jesteś więc też uniezależniony od faktu, czy twoja strona internetowa w zasadzie szybko się ładuje, czy też nie.
Tego typu formularzy na pewno możesz się spodziewać po instytucjach takich jak banki, jak firmy B dwa B, czy w kilku innych branżach. My na przykład wykorzystujemy je bardzo często przy rekrutacji. Pracujemy z firmą, która zajmuje się wysyłką i rekrutowaniem opiekunek osób starszych za granicę. I jak się okazało, no nie jest to praca, na którą ktoś chce zapisywać się sam z siebie. Bardzo chętnie porozmawia o czymś takim, ale żeby było z kim rozmawiać, to trzeba wydobyć do kogoś kontakt. To, co my więc robimy, to puszczamy reklamę, która prosi tylko i wyłącznie o pozostawienie danych kontaktowych do siebie. A wówczas w dogodnej dla danej osoby chwili czy sytuacji konsultant tudzież rekruter zadzwoni i będzie rozmawiał na temat potencjalnej pracy. Okazało się, że taka forma dużo lepiej sprawdza się niż standardowe możliwości. Oczywiście słuchamy w tej chwili podcastu, więc sytuacja jest następująca. Nie będę Cię prowadził krok po kroku przez etap konfiguracji reklamy jako takiej. Myślę, że spokojnie poradzisz sobie w tym na, na spokojnie przed własnym komputerem, przed własnym menadżerem reklam. Natomiast w tym odcinku chciałbym zwrócić Twoją uwagę na kilka z mojej perspektywy bardzo ważnych elementów, które sprawią, że Twoje formularze rzeczywiście będą skuteczne. Takich elementów, o którym warto pamiętać. I jest to rzecz, która tyczy się nie tylko lead adsów, ale wszelkich formularzy kontaktowych w ogóle. To bardzo proste stwierdzenie. Im mniej pól formularza, które trzeba wypełnić, tym lepiej. Prawdopodobnie nieraz o tym czytałeś w różnego rodzaju case studies na temat zwiększania współczynnika konwersji. Jeżeli chcesz, żeby potencjalni klienci czy zleceniodawcy kontaktowali się z Tobą częściej, czyli żeby większa część obecnego ruchu na Twojej stronie konwertowała, jedną z rzeczy, którą możesz przetestować i która przeważnie działa, jest zmniejszenie liczby pól w formularzu, jeżeli na ten moment są one przesadnie rozbudowane. Bo czy rzeczywiście już na samym początku potrzebujesz wszystkich informacji na temat strony internetowej danej firmy albo historii życia czy poszczególnych innych elementów? O to zawsze można dopytać. Natomiast kluczowe jest, żeby wiedzieć, z kim możesz się skontaktować, w jaki sposób, no i ewentualnie kiedy, jeżeli pytasz ludzi o preferowaną godzinę czy metodę kontaktu. W lead adsach, mimo że są one wypełniane w większości wypadków automatycznie, jest bardzo podobnie. Po pierwsze, owszem, możesz zadać pytania otwarte w tego typu formularzach, ale to się trochę mija z celem. Gdyby ktoś chciał wypełnić formularz, no to zrobiłby to bezpośrednio na Twojej stronie internetowej. Lead adsy puszczamy po to, żeby nie musiał tego robić. Natomiast to nie zmienia faktu, że osoba, która zobaczy formularz, który po kliknięciu wypełni się jej danymi, będzie bardzo, bardzo przekonana, żeby pozwolić Ci te wszystkie dane pozyskać. Bo pojawia się taki bardzo prosty wątek, czyli a czemu oni tego wszystkiego tak w zasadzie ode mnie potrzebują? Dlaczego? Po co tyle tych danych? Wobec tego lepiej zostawić to po prostu jak najbardziej ograniczone. My ze swojej perspektywy przeważnie prosimy o imię, nazwisko, adres e-mail i jeżeli ma to być konwersacja telefoniczna, no to oczywiście numer telefonu. Całą resztę lepiej jest dograć już w bezpośrednim kontakcie.
Druga sprawa to przestawienie języka. Formularz tworzy się na trzecim etapie konfiguracji reklamy, czyli w zakładce reklamy. Po prostu poniżej kreacji posta reklamowego, czyli coś, do czego do tej pory standardowo mogłeś już czy mogłaś dojść, będzie osobny przycisk na tworzenie nowego formularza. Sęk w tym, że kiedy go przechodzisz, nie ma informacji o języku i możesz zauważyć w podglądzie po prawej stronie, że te wszystkie dane, czyli imię, nazwisko, adres e-mail i tak dalej, będą się wyświetlały po angielsku. I teraz jakkolwiek głupie by to nie było, no to wygląda rzecz trochę dziwnie. Pamiętaj więc, by podczas tworzenia formularza przełączyć się na zakładkę ustawienia tego formularza i tam zaznacz dwie rzeczy. Pierwsza sprawa. Ustaw formularz na język polski. Właśnie po to, żeby te wszystkie nazwy wyświetlane przy wypełnianych automatycznie polach były w języku ojczystym tej osoby. A druga, przestaw formularz na otwarty. Jeżeli tego nie zrobisz, to każda osoba, która udostępniłaby na przykład Twoją reklamę jako interesującą innym osobom, żeby z jej tablicy bezpośrednio mogły zapisać się na kontakt z Tobą, uniemożliwi to tym osobom. Taka reklama nie będzie mogła być wypełniana przez nikogo, kto nie był przez nią bezpośrednio targetowany i komu ona się bezpośrednio nie wyświetliła. Nie da się jej więc umieścić na grupie, nie da się jej wrzucić na wydarzenie, nie da się jej udostępnić. Żeby to wszystko się zadziało i żeby formularz w takiej sytuacji zadziałał również, musisz przestawić go na otwarty. Trzecia rada tyczy się już samego formularza i jego wyglądu. Umówmy się, tak jak Ci powiedziałem w kontekście moich szkoleń, sporo osób obecnych na sali nawet nie do końca wie, że taki formularz istnieje i że taki format reklamowy na Facebooku właściwie jest. To co dopiero powiedzieć o Twoich odbiorcach. Być może nawet ci bardziej zaawansowani internetowo czy milenialsi mieli już styczność z czymś takim, ale niekoniecznie. I to, że ktoś wychowywał się z internetem, to też nie do końca oznacza od razu, że będzie wiedział, jak ten internet dokładnie funkcjonuje, czy jak działają posty reklamowe na Facebooku. Teraz wyobraź sobie sytuację, że nie jesteś specjalnie specem od Facebooka, jakim niewątpliwie jesteś teraz. Klikasz sobie jakąś reklamę i zamiast przejść na stronę, otwiera ci się jakieś dziwne okienko i nie wiadomo skąd na tym okienku są twoje dane. Ja się nie dziwię, że spora część osób może uważać, że coś takiego to jakaś kradzież danych. My sami zetknęliśmy się z podobnym przypadkiem właśnie w kontekście tej firmy o rekrutacji. Tuż po uruchomieniu takiej reklamy widzieliśmy, że ma ona fantastyczne statystyki, jeżeli chodzi o C T R, klikalność i koszt za samo kliknięcie. Natomiast formularzy wpadało niezwykle mało. Stwierdziliśmy więc, że hej, reklama ewidentnie angażuje ludzi i przyciąga uwagę, ale coś musi być nie tak z tym krokiem następnym. I okazało się, że wystarczyło zrobić bardzo prostą rzecz, którą Tobie również polecam. Tą rzeczą było wyjaśnienie w tekście reklamy, co zadzieje się po kliknięciu.
Od tej pory każda taka reklama kończy się tekstem: kliknij, formularz wypełni, wypełni się Twoimi danymi, a my skontaktujemy się z Tobą następnego dnia, zadzwoni do Ciebie konsultant, czekaj na jego telefon. Lub dowolna inna iteracja tego tekstu, jak wiadomo, testujemy różne warianty. Natomiast dzięki temu zauważyliśmy, że konwersja, czyli liczba przesłanych formularzy, bardzo mocno wzrosła, bo ludzie czytają jednak te teksty i poczuli się prawdopodobnie uspokojeni. Jeżeli natomiast kierujesz swoje treści, swoje reklamy do osób bardziej zaawansowanych i świadomych tego, jak działają tego typu technologiczne rozwiązania, to myślę, że warto zamieścić innego rodzaju informacje. Informacje, co zadzieje się z tymi danymi. Są osoby, szczególnie w branży I T, które doskonale rozumieją mechanizmy takie jak podobni odbiorcy, wgrywanie baz, targetowanie reklam na tej podstawie. Nie będą więc skorzy, żeby zostawić Ci swoje dane. Chyba że zobowiążesz się do tego, że nie będziesz z nimi robił tego typu cudów. Jeżeli więc nie jest to Twoim celem, bo być może właśnie taki miałeś, tudzież miałaś swój ukryty cel, ale jeżeli akurat nie tym razem, to warto w tekście reklamy umieścić informację, że dane, które pozyskujesz z pomocą Lead Ads tego formularza, będą wykorzystane wyłącznie do próby kontaktu. Jeżeli złożysz takie wyjaśnienie, to duża część spośród bardziej świadomych internetu i jego mechanizmów osób będzie chętna, żeby Ci te dane pozostawić. Osobnym ciekawym pytaniem jest to, komu właściwie takie formularze pokazywać. I teraz tutaj aż się prosi o taką typową odpowiedź szkoleniowa, szkoleniowca, tudzież prawnika, to jest to zależy. Natomiast zastanówmy się wspólnie nad tym, od czego to zależy. Osobiście nie mam problemu z tym, żeby puszczać tego typu reklamę już do tak zwanego zimnego ruchu, czyli osób, które nigdy wcześniej nie miały z tobą kontaktu, ale mogą być zainteresowane ofertą. Jeżeli chodzi o reklamy rekrutacyjne, o których mówiłem, a robimy takich wielu dla, wiele, dla wielu branż, to spokojnie tego typu reklamy puszczamy. Jeżeli chodzi też na przykład o pozyskiwanie studentów, osób zainteresowanych kupnem mieszkania, subskrybentów newslettera, też nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Natomiast jeżeli uruchamiasz tego typu reklamę i zauważyłeś, że no nie jest ona przesadnie skuteczna i wpada tych formularzy bardzo mało albo są bardzo drogie, to rozważ na przestawienie ich nie na pierwszy kontakt z marką, ale na przykład na inny etap całej ścieżki. Być może celuj w osoby, które były na Twojej stronie, czy były na niej kilka razy. Żeby były też osoby, które no, mają pojęcia, z kim właściwie mają do czynienia. Być może wówczas będzie im łatwiej przekazać Ci no, coś tak wrażliwego, jak jednak ich dane osobowe. Natomiast z mojej perspektywy, jeżeli chcesz zapisać ludzi do newslettera, albo na przykład przekazać im jakiś kod rabatowy, nie robiąc tego w poście, tylko bezpośrednio w formularzu, tak żeby przy okazji mieć później do nimi kontakt w jakiejś swojej na przykład platformie Marketing Automation, to spokojnie możesz to robić na tak zwany zimny ruch.
Pytanie, które często dostaję, jest również pytaniem o koszty. I tutaj, no cóż, można by się długo rozwodzić nad tym, od czego zależą koszty reklamy na Facebooku i Instagramie. Jeżeli Cię to interesuje, to kiedyś z przyjemnością zrobię o tym odcinek, tylko musisz mi dać znać w komentarzach, albo do tego odcinka, albo wysłać tę wiadomość gdziekolwiek indziej, żebym się dowiedział. Natomiast w kontekście lead adsów nie jestem Ci w stanie pomóc szacować. Mogę się posłużyć wyłącznie przykładami z kilku branż. Przeciętny zapis do newslettera kosztuje kilkanaście, kilkadziesiąt groszy. Przykładowo robiliśmy kiedyś kampanię na wędkarzy. Przy okazji dowiedziałem się wtedy, że karpiarze to tacy iPhoniarze wędkarstwa. Prawdziwa elita, która wydaje najwięcej pieniędzy i tak dalej. Jeżeli więc jesteś karpiarzem, wysoka piątka dla ciebie, natomiast ja nie będę <laughs> stukał w mikrofon, bo później będzie to dziwnie brzmiało na nagraniu. A jeżeli nie wiedziałeś, że karpiarze to iPhoniarze tego świata, przynajmniej świata wędkarskiego, no to widzisz, bawimy i uczymy w tym podcaście. Natomiast przeciętny, czy to karpiarz, czy zwykły wędkarz, no tego już nie rozróżnialiśmy, kosztował na przykład dwadzieścia groszy. Osoba, która pobierała kody rabatowe, podobnie. Zapisy na różnego rodzaju zabiegi, do salonów tatuażu, na zabiegi depilacji, to był koszt rzędu kilkunastu, czasami kilkudziesięciu złotych. A z kolei na przykład umówienie się już na coś tak poważnego, jak rozmowa w sprawie mieszkania, to już koszt rzędu kilkudziesięciu, a czasami nawet, przynajmniej w Warszawie, powyżej stu złotych. Tu musimy jeszcze dojść do ostatniego wątku, mianowicie co ze skutecznością czegoś takiego. Uwaga, chciałbym Cię bardzo gorąco przestrzec. Dużo osób, które dowiaduje się o formacie pozyskiwania kontaktów, jest mega optymistycznie nastawionych. Jak najprędzej uruchamia tego typu kampanię i potem jest srodze rozczarowana jedną rzeczą, mianowicie jakością tych leadów. Dlaczego? Co się dzieje? Okazuje się, że albo próba kontaktu z osobą, która zostawiła kontakt do siebie, się nie udaje. Te osoby zwyczajnie nie odpowiadają na maile, albo jeżeli już uda się do nich dodzwonić, to udają, że nie wiedzą, o co chodzi. Dlaczego mówię udają? No ponieważ żeby przejść taki formularz, no to kilka kliknięć po drodze trzeba wykonać. Nie dość, że trzeba go otworzyć. Czasami trzeba przejść tak zwany ekran powitalny, czyli pierwszy, na którym można powiedzieć co i jak jeszcze raz o sobie, żeby wiedziała, gdzie właściwie klika. Potem jest ekran z danymi, a potem jeszcze są wszystkie zgody, które już tylko od ciebie jest zależne, jakie będą i ile ich będzie. Więc trochę się trzeba natrudzić, żeby takim leadem zostać. Stąd uważam, że niektórzy albo nie pamiętają, w co klikają, albo nie wiem, w jakim stanie to robią. W każdym razie spokojnie spodziewaj się, że około połowa leadów z Twoich formularzy nie będzie wiele warta, więc te pierwsze koszty leada przemnóż sobie raczej razy dwa. Zobacz, które grupy docelowe się sprawdzają, która z tw-, który z Twoich zestawów reklam będzie przynosił pożądane efekty. Być może będziesz tym szczęściarzem, który nie będzie miał problemów, które wymieniłem, ale lepiej się miło rozczarować, być mile zaskoczonym, niż właśnie się gorzko rozczarować. Przygotuj się więc, że te leady mogą albo być nieresponsywne, albo uważać, że coś jest nie tak.
Natomiast ze swojej perspektywy mogę Ci powiedzieć, że generowaliśmy tego typu leady w najróżniejszych branżach. Od osób zainteresowanych inwestycjami w nieruchomości, które miały dziesiątki, jak nie setki tysięcy wolnej gotówki, przez osoby zainteresowane instalacjami paneli fotowoltaicznych, czyli też specyficzna i niszowa usługa, po szeroko pojęte kupony rabatowe do sklepów odzieżowych. A biorąc pod uwagę, że nie wyczerpaliśmy w ogóle takiego wątku jak na przykład integracja z innymi systemami, które sprawiają, że Twój handlowiec czy Twój system marketing automation w zaledwie kilka sekund może podjąć próbę kontaktu z osobą, która zostawiła do siebie wiadomość, to taki formularz kontaktowy może się okazać jedną z najciekawszych i najlepszych form reklamy, jaką możesz sobie przygotować. Czego oczywiście bardzo Ci życzę. Jednocześnie dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Na dziś to tyle. Oczywiście standardowo zapraszam Cię do kilku rzeczy. Subskrybuj ten podcast, czy na Spotify, czy Apple Podcast, Google Podcast, czy dowolnej innej aplikacji podcastowej. Jeżeli to zrobisz, będzie mi bardzo miło, a Ty dostaniesz powiadomienie o każdym nowym odcinku. Jeżeli którykolwiek z dotychczasowych odcinków w czymkolwiek Ci pomógł, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz swoją recenzję w Apple Podcast lub w innym serwisie, ponieważ im więcej tych recenzji, tym bardziej kocha mnie algorytm, a im bardziej algorytm mnie kocha, tym prędzej dotrę do nowych odbiorców, a obserwowanie, jak rosną te wszystkie statystyki, jest dla mnie szalenie motywujące. Mam więc nadzieję, że udało mi się skutecznie nakłonić Cię do tego, żeby właśnie te recenzje zostawić. A na dziś to wszystko. Powodzenia z formularzami kontaktowymi i co? Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Cześć!